Where the earth and oceans meet, emotion rising on the breeze. As you find your inner peace, you can set your spirit free. Where the sky falls to the sea, new horizons you will reach. On the beach.
Cześć wszystkim, z tej strony Voltiure.
I Tomek. Prezentujemy wam kolejną część kampanii.
Aha, zapauzowałem.
Uuu. Hu. <laughs> Fajnie.
Trochę jest za głośno, trochę też jeszcze przyciszę, bo to naprawdę jest rozpacz miejscami.
Tak. Mieliśmy problemy z głośnością wcześniej. Bo było...
<laughs> Mieliśmy to trochę za delikatnie powiedziane, bo dalej są jaja.
No oczywiście ja miałem większe, bo mnie nie było słychać na poprzednim filmiku. Teraz trochę staram się, staram się przyciszyć. Także zobaczymy, jak to wyjdzie teraz. Co ty zrobiłeś?
Bum.
No, ale tam nikogo nie było.
Nie?
Nie.
Przedtem ktoś tam był.
No był, bo go ściągnąłem granatem. No ale nie, nieważne.
Ra.
Rage. Dobra. O, ork jakiś tutaj. Dobra, lecimy, ustawiamy się.
A, dobra. W którą stronę idziemy?
Tutaj. Aha, właśnie są dwa perki, nie? W sensie...
Tak, kościółek i radar, ale... Ha. Dobra, chodź do kościoła. Jest niedziela to.
Dokładnie. Bum.
Bum! Dobra, podnoszę morale.
I bum będzie. Nie zdążę uciec. O, jeszcze mur! <laughs> No, no to to muszę ci...
Ale mięso.
O nie.
Przygwożdżenie. Daj sobie marsz taktyczny.
No. Ale go wykurzyłem stamtąd. Dzięki za hela.
Spoko.
Killa. Yy, to gdzie idziemy w końcu?
Do kościółka prosto, a potem zastanowimy się, czy będziemy nabijać expa.
Dobra. Nie no, expa nie ma sensu, trzeba... Chociaż czasem warto. No.
Co i tak jest później tyle mapek takich yy, niezwiązanych z fabułą, że potem się możemy...
To może weź właśnie, puść mu tego.
Tak zrobię, tylko ci...
I gdzie ty, gdzie ty, ty idziesz? O nie. Zobaczyli cię. A, to już rzuciłeś, dobra. Fajne ma później umiejętności Avitus, y, ten, Tar, y, Cyrus.
<laughs> Trafić za ostatnim razem.
Y, że możesz skradać się i rzucić granata, nie, nie będąc wykrytym nawet.
No no. Jak go bardzo lubisz, to mogę ci go potem oddać. Ja czekam na Tadeusza.
Tadeusz jest też fajny. Kurde, no nie wiem. Ja pewnie będę chciał grać tym.
Z Cyrusem i Avitusem.
Chociaż Avitus też mnie nie przekonuje. No dobra, nie, znaczy nie wiem.
Ja biorę Tadeusza i Komandera na pewno.
Zobaczymy. Jeszcze, jeszcze się zastanowimy. Znaczy ja się zastanowię. Pamiętamy, że poziom trudności mamy zwiększony, trzeba uważać.
Nie, właśnie. Bez szaleństw.
No dokładnie. Zostań.
<laughs> Kliknąłem sobie właśnie na tego gościa, nie? Co to za oddział jest? Nazywa się Szczelcy.
Szczelce przez szczy.
Szczelcy. Szczelcy, tak, szczelcy.
No, miałem takiego kolegę, co pisał.
O, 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 o.
Z błędem. O nie, krzywo sobie postawiłem.
Krzyż. Czekaj, idę bombkę rzucić.
Rzuć ty, bo mi się skończy. O nie, nie.
Ale ciężko tam będzie podejść, żeby mnie nikt nie zauważył. Nic, spróbuję pod budkę rzucić, może się uda. Ła! To nie ma sensu, ale dobra. Try this out.
No to ma trochę zasięgu. O, patrz, dwa, dwie rzeczy wypadły z gości.
O, no proszę. Tu będzie dobra zapora. Jakieś koncepcje działania?
To ja im rzucę tam tego, he. No, prawie. Skrzyneczka mi się przyda.
Dobra, od zapory do zapory.
To ty rzucasz, czy ja rzucę? O, to ja rzucam, bo są dwie skrzyneczki, także.
Ja mam już tylko jedną. O, posiłki.
Jakie posiłki?
Z prawej strony idą.
Yy, dobra, to ja nie zmieniam tego rozkładu Aktusa. O, o, w plecy idą. Przydałoby się tu jeszcze tę wieżyczkę kiedyś ruszyć. Ja myślę, że na bossa styknie, nie?
Tak, ja zawsze na, na bossa stawiałem.
Dobra, a, nikt nie przejmuje tego.
Dostojna cisza.
No.
Ja to przejmę, choć przesuniemy się resztą już w stronę bossa przynajmniej. O, niech tam sobie robi co chce.
Dobra.
Paczki wzięliśmy? Mhm.
Tu jacyś ziomki są, uważaj.
Czekaj, może zrobimy skradanko.
Oj tam. Ja się tu ustawię, także.
Wow.
Dobre ustawienie to też jest fajne. Fajna rzecz, sprawa tutaj.
Dobra, wziąłem Rosarius.
Ja chyba myślę, że dobre ustawienie mamy, także weź cofnij tego Cyglusa, troszkę ci się wysunął na przód. Niech się, niech się nadzieją. Rosarius. O, to jest fajne.
Ta, nieśmiertelność na chwilę. Wiesz co, jeszcze mam jeden pomysł. Chodźmy do tej gwiazdki tutaj. Tuż pod bossem. Ona jest trochę... No nie jest tak blisko, jak się wydaje. Ale będziemy mogli sobie przekroczyć...
Aha, czyli cof, cof, cofamy się, tak? Nie wiem, jak to jest. A nie, dobra, to tutaj. To jest przejście.
No, da się tędy zejść. Weźmiemy sobie to, bo będzie można wojsko uzupełnić, jakby coś się brzydkiego stało.
Myślę, że nie będzie potrzeby, no ale na wszelki wypadek faktycznie warto się zabezpieczyć. Dobra, to gdzie ona jest? Tutaj. Trzeba na dół trochę ze-, ze-, zejść.
Mhm. Jakieś czopy.
Nie ma jak się ustawić. Kurczę. O, o! To są czopki dopiero.
No już ten Battle Cry mam.
Mhm.
Tu są skrzyneczki i pójdziemy prosto do bossa potem od prawej strony.
Kurczę, uważaj.
Aha.
Ej, czekaj, czekaj. E, no. O, o. Znowu wyskoczyli. O. <laughs> Jak zaczął napierdzielać. Dobra, na górę. Skrzyneczki też się przydadzą, bo mam tylko trzy granaty. No ładnie, nie odsunęli się nawet za bardzo. To mi tak super wyszło, nie? Szkoda, że nie pokazuje, czy, czy tobie też daje te paczki, czy nie.
Pokazuję, po prawej stronie jak są te twarze wyświetlone.
Nie no, mi pokazuje, ale w sensie, że ja nie widzę twoich na przykład.
Aha. Uh-oh.
Ustawiam Avitusa.
Ale młódka.
Cześć, zwawię jeszcze tamtych, żeby tu przyszli. Tarkusa. No właśnie, o to chodziło. Bo jednak yy, ta Avitus się trochę długo rozkłada.
Wiem. Ale za to bije jak głupi.
No, dobra, lecimy górą, możemy polecieć w sumie. Czy tamtych na dole zlikwidujemy?
A, no to jeszcze chodźmy, tak blisko są.
Bo jakby nam nagle wypadli przez przypadek, to też niedobrze by było.
Kurczę, schronili się troszkę.
Wow, wow, wow.
No, jest miazga. O, widzisz, jeszcze broń jakaś. Dobra.
Wiesz co? Jak się tylko pojawi ten... Znaczy nie, nawet zanim się pojawi, postaraj się już gdzieś tu, gdzie to żółte kółko jest, gdzieś turety rozstawiać. Ile ich masz?
Dwa. Jakie żółte? Aha, żółte kółko.
No tam się pojawi boss, nie? Już kładź, wiesz, po prostu niech on se chodzi i niech dostaje od tego po ryju.
Ja myślę, że trzeba te turety i tak w miarę dobrym miejscu rozstawić.
On tak będzie łaził za nimi od razu. Dobra, kładź drugi gdzieś. Już jest. Wow.
Jednak mi się wydaje, że Tarkusowi bardziej by się przydał ten turet, bo Avitus lepiej...
Wow!
O, no ładnie. Lepiej, żeby się...
Kurde, dobry jest, Jezus!
Ale nie do mnie.
Dawaj jakieś specjalne ataki na niego, wszystkie jakie masz. Trzeba go szybko za ten. Granaty.
Dostał ode mnie z granata. A teraz jest przygwożdżony.
Lolololololol.
O nie, stop! O kurczę, skopałem. A, bo tu jakiś dziwny taki. A myśmy z nim nie walczyli? Ja nie wiem. A może tam były dwie podobne misje. Będzie skakał? Dostanie. <laughs> Co za ciecio.
<laughs>
Boję się, że... Nie, nie puszczę na razie granatu. Boję się, że mi teraz ucieknie. Oho.
Uwaga, skaczę.
No wieżyczka, no. Dobra. Nie! Przestawiłem sobie tego Avitusa. Kurczę. Uważaj!
Bombs. Oż kurde, a nie pieprznął. Uwaga, będzie skakał.
Odsuwam się, odsuwam się, odsuwam się, od... Odsuńcie się! On nie odsunął, nie zdążył się? No fajnie, wieżyczka do góry bije.
Oś, kurczę.
Gdzie ty tak ten pędzisz na niego? O nie!
O, o.
Kurczę. Teraz zaczyna dużo więcej skakać.
Ja mu tu paczkę spróbuję rzucić, zanim ten ucieknie. Chociaż chyba nie zdążę.
Chyba koniec.
No. I granacik na koniec. Puch. A, ty byłeś pierwszy. To był. Avitus był pierwszy. No prosty ten był boss.
No.
Chyba że się wyrabiamy.
Dobra. Lecimy następną jeszcze, nie? Bo Tadeuszek powinien już być.
No i... No, no, myślę, że tak. Bo chyba zmienimy planetę nawet teraz. Ja myślę, że te dialogi możemy pomijać, te co się dzieje, bo chyba, że fajnie...
Wiesz co, to jest jakieś pięć sekund raptem, nie wiem, czy to nas to w ogóle ratuje cokolwiek.
No czasami, czasami wiecie, wiadomo, trochę za długo, no. Przynajmniej w mojej opinii.
Tu szybko kontynuuj, ple, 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 ple.
Ale z rzeczy zdobyliśmy.
On the beach. Let it guide you, purify you. Dreams will find you. Let it guide you, purify you. Dreams will find you. On the beach.